Ostatnie lata pokazują, że skutki zmian klimatu dotyczą zarówno miast, jak i terenów wiejskich. Regulacja rzek, osuszanie mokradeł i wycinka lasów znacznie zmniejszyły możliwości zatrzymywania wody przez te ekosystemy. Dlatego coraz częściej występujące deszcze nawalne prowadzą do podtopień i powodzi. W połączeniu zaś z dłuższymi okresami suchymi do mniejszej ilości wody w krajobrazie. Problemy te nasilają się z powodu uszczelniania i betonowania powierzchni. Przyspiesza to spływ wody deszczowej i dodatkowo podnosi temperaturę powietrza. Możemy temu przeciwdziałać, chwytając wodę.
Naszą gminę coraz częściej nawiedzają podtopienia oraz powodzie. Wylewają Skawinka, Cedron, Rzepnik, zbierając wodę z wzgórz, zalewają piwnice, zalewają obejścia. Dlatego tak ważne jest zatrzymanie tej wody w miejscu opadu. Dlatego też zachęcamy mieszkańców do budowy najprostszych obiektów pomagających zbierać deszczówkę, jakimi są ogrody deszczowe.
Ogrody deszczowe mogą wyglądać jak zwykła rabata, ale dzięki swojej specjalnej strukturze tak naprawdę zatrzymują więcej wody, zatrzymują ją na krótki okres czasu i ta woda zamiast spływać do rzek albo do kanalizacji, jest powolnie filtrowana do gruntu. Dodatkowa zaleta ogrodów deszczowych jest taka, że podczas suszy rośliny mogą korzystać z tej wody, która została tam zgromadzona.
Budowa ogrodu deszczowego nie wymaga specjalistycznej wiedzy. Potrzebujemy kilku par rąk do pracy i podstawowych narzędzi, jak szpadle, grabie, mniejsze łopatki i grabki, wiaderka, taczka i rękawice. Pierwszym etapem prac jest wykopanie dołu. Przy niewielkich ogrodach można to zrobić własnymi siłami. Zależnie od projektu i potrzeb, dół powinien mieć od 50 do 80 cm głębokości. Następnie układamy warstwy, które różnią się w zależności od projektu. Jeśli potrzebna jest dodatkowa izolacja, można dół wyściełać agrowłókniną lub folią PVC. W naszym ogrodzie nie było takiej konieczności. Dolną warstwą jest kruszywo, które dzięki swojej porowatości zatrzymuje wodę. W tym przypadku użyliśmy kamienia łamanego i otoczaków, ale może być to też na przykład tłuczona cegła czy keramzyt. Z kolei górna warstwa to żyzna ziemia zmieszana z kawałkami kruszywa. Kolejny krok to sadzenie roślin. Rozluźniamy korzenie sadzonek, a następnie wkładamy je do przygotowanych dołków. Przysypujemy i dokładnie ubijamy wokół nich ziemię. Wybieramy gatunki, które dobrze radzą sobie zarówno z dużą ilością wody, jak i długimi suszami. Sprawdzą się na przykład kosaciec syberyjski, turzyca włosowa czy paprotka zwyczajna.
Na koniec obsypujemy całość zrębkami drewnianymi i ozdobnym żwirem lub korą.
Dzisiaj spotkaliśmy się w Radziszowie, żeby urządzić jeden z ogródków deszczowych, które nasza gmina realizuje w ramach różnych projektów, różnych pomysłów. Po co to robimy? Robimy to po to, żeby szukać rozwiązań pozwalających na retencję, zatrzymanie wody. Jest z tym duży problem w całej gminie, także w tej miejscowości, w której jesteśmy, w Radziszowie. Po jednej stronie są oczywiście ogromne rozwiązania związane z retencją, ze zbiornikami suchymi, ale każdy z nas coś może w tym celu zrobić, robiąc chociażby takie niewielkie ogródki deszczowe na swoich działkach. No i właśnie dzisiaj w Radziszowie uczymy się, jak takie rzeczy można w prawidłowy sposób zrobić, żeby po pierwsze przytrzymać trochę wody na działce, a po drugie, żeby nasze otoczenie było ładniejsze.
Ogrody deszczowe nie wymagają wiele uwagi. Po posadzeniu roślin i w razie bardzo długich susz należy je podlać, a na początku jesieni uciąć suche liście oraz sprawdzić drożność rur i rynien.
Obiekty małej retencji łagodzą skutki susz, a zatrzymując wodę i opóźniając jej spływ, pozwalają na uniknięcie suszy. Aby jednak mieć efekt w skali całej gminy, potrzeba bardzo dużo takich rozwiązań. Dlatego warto, aby przy każdym budynku był pojemnik na deszczówkę albo ogród deszczowy. Będzie to znacznie skuteczniejsze, tańsze i lepsze dla przyrody niż jedno duże rozwiązanie, jak na przykład zbiornik retencyjny.
Gmina Skawina wspiera budowanie ogrodów deszczowych już od kilku lat. Zachęcamy mieszkanki i mieszkańców do tworzenia podobnych rozwiązań w swoich obejściach. Tylko razem możemy poradzić sobie z problemem wód opadowych.
Czy budowa ogrodu była dla Was trudna? Co robić dalej?